Cześć, witajcie na kanale Wędkuj z Bigfootem i zapraszam Was na kolejny odcinek z łowienia podlodowego. Na szczęście troszeczkę przymroziło, no i jest te 10 cm wystarczająco, żebym wszedł na ten lód i czuł się tutaj po prostu bezpiecznie. Ponownie jestem ze Schabem. Schab już łowi, póki co niezbyt mu to wychodzi. Ja w sumie już też parę razy zarzuciłem, udało się złowić dwa mikroskopijne okonki dosłownie <laughs> tej wielkości. Jest gigant. <laughs> Zaczynam od blaszki, a jak coś się będzie działo w dziurach, no to wtedy podziałam trochę z bałałajką. Z bałałajką? Nie. Dzisiaj bałałajki nie będzie, po prostu będzie mormyszka zamontowana na wędce z kołowrotkiem. No dobra, nie ma co tracić czasu, zaczynamy łowienie. Ale branie było. No szkoda, to mogła być lepsza ryba. Jest. No, troszeczkę większy od tych wszystkich dzisiejszych. Jak zażar. O. O, to się nie pykło. Jest. O, ładny, ładny. Jest. No i to już jest okoń. To już jest okoń. Otwórz buźkę. No, to mamy takiego pasiaczka, 22 centy. Wrzucamy do innej dziury. Schab mi wykuł tutaj jakąś gigantyczną dziurę. No dobra, dobrze, że wykuł. I próbujemy. Bo trochę kołowrotek mi zamarzł, rzuciłem go w śnieg. O, a ja mam rybę już. I to jaką? Kurczę, spięła się. Co to było? I to był chyba gigantyczny okoń, bo tutaj mi błysnęło coś. Masakra. Co tu się wydarzyło? Mówię, coś nie spada. Masz? Oj, to ładny chyba. Zobaczmy, co ma schab. No nie, złowił mojego okonia chyba.
Ten to by się na pewno nie wypiął.
Pokaż. O, no ta. Pokaż go.
Dobra, graty.
No, łowimy dalej.
Ja spiąłem, ty złowiłeś. <laughs> Dobra, ale to znaczy, że są, że w dobrym miejscu jesteśmy. Masz kolejnego? Oj, schab się rozbrykał. Początek miał fatalny. Ale teraz pokaż. Bajki. Nieduży, taki 35, no ale wiesz. Powalczył, co?
No, było go poczuć na pewno.
Puszczaj dziada. Tylko nie do tej dziury.
Nie do której?
Nie do tej. Weź tam dalej go gdzieś puść. Chociaż, czy szczupak nam narobi bałaganu? Chyba nie. Zdradzić wam sekret? Nie, nie piłem wody. Nie dlatego mam <laughs> czerwoną twarz, po prostu złapał mega mróz. Natomiast od jakichś 2 godzin nie miałem żadnego brania. Co innego ten oto pan.
Jest mi zimno.
Trochę mu się <laughs> przefarciło. Początkowo tylko ja łowiłem, później tylko schab łowił. Chociaż summa summarum, no dramat, jeżeli chodzi o liczbę ryb. Ja chyba 4 złowiłem, schab złowił, nie wiem, z 10?
No.
No około 10, no ale szczupak mu się trafił, ten okoń piękny.
Dwa szczupaki.
2 szczupaki złowiłeś?
Dwa szczupaki złowiłem, no.
Okej, nawet nie wiedziałem, <laughs> nawet nie wiedziałem.
Trzeba umieć łowić. <laughs>
Ja się cieszę, że kolejny raz się udało wejść. No i cóż, jeżeli podobało wam się, zostawcie standardowo pierdoły, czyli komentarz, lajka i subskrypcję. Ja się z wami żegnam.
Ja też.
Trzymajcie się, do następnego. Cześć!